Ale mam głos. Ciekawe, jaki mam taki z dymem. Nie słyszałem jeszcze siebie głosu z dymem. Głos z dymem brzmi tak. Trzymam głos z dymem. Zajebiście. <coughs> Aż przydusiło. Halo, halo, cześć, siemanko wam wszystkim. Z tej strony DaViDos, czyli ja. A tutaj Dying Light 2. <laughs> Aż się zrymowało. Kontynuujemy zabawę. Ciekawe, co się dzieje w mieście zarażonych. Jak oni się nazywają? Ocaleńcy i przekrzywieńcy. Ja wiem, nie pamiętam. Przemieńcy. O, przemieńcy. Ciekawe, co tam u pana Hejkona słychać. Aby my ostatnio umarliśmy w tym szpitalu. Tak, to ten stwór był. Już mi się wszystko przypomniało. Dobra, wyjdźmy stąd, z tej windy. Te trzeba dość po cichu chyba się przemieszczać. Zbieramy złomek. Jak to jest w Days Gone. Ostatnio w gierkach stosuję złomek. Że złomek to przyszłość. Przyszłość ludzkości. Złomek dobra sprawa. Ostatnio próbowałem z braciszkiem moim rozkręcić biznesy złomowe, ale nie pykło. Nie pykło. Są w planach inne rzeczy. Dobra, kucnęliśmy. Co nam tutaj świeci? 10 metrów. Dobra, ja nie mogę podchodzić do nich, bo oni się pobudzą i będzie lipa. A walczyć z nimi też nie mogę, bo nie mam siły. Więc muszę wciskać Q. I jest lipa właśnie w tym momencie. Jest w tym momencie lipa. Bo ja nie chcę z nimi się wszystkimi <laughs> bić. I chyba to wczytam grę od nowa. A mogę wczytać od nowa opcję? Chyba nie. Dobra, niech oni mnie zabiją po prostu może. Tak, tak będzie lepiej. Zabijcie mnie. Nie żyjesz. Rada. Odrodzenie. Spacja, nie będziemy czekać. Jeszcze raz. Wyskakujemy stąd, zbieramy złomek. A już nie ma tego złomku. Zajebiście. Tutaj też chyba nic już nie będzie. Tutaj jest. Czyli ten złomek jakby się wczytał. Może przejdźmy tędy. Tutaj jest, patrzę, bezpieczniejsza lokacja. Ale to jest zablokowane. No właśnie, nie wpuszczają nas tędy. Gra chce jednak, żebyśmy szli przez te zombiacze.
Tutaj można pod łóżeczkiem delikatnie, po cichutku. Tutaj jakoś tak środkiem, tutaj jest zombiacz kolejny. Schowajmy się pod łóżko na chwilę. Tam mi się właśnie tworzy lipa już, bo już oni się pobudzili. Tam też jakiś biega, może przeczekajmy chwilę. Czy on biegnie do mnie? Czy ja będę musiał z nimi walczyć? On mnie widzi. Nie, dobra, poszedł sobie. Tam jeszcze z tyłu dwóch mam. Tego trochę strach ominąć. Dobra, on tam walczy z czymś. Wykorzystajmy moment. Jeszcze tylko kolejnego obudziłem. Nie, ja nie mogę. Nie mogę tak robić. No tutaj idzie. A ja mogę takie rzeczy robić. Przeszukajmy. Poduśmy ich. Dobra, elegancko. Elegancka sprawa. Tutaj kolejny się przebudził. Jest w momencie lipa. Nie, czemu on mnie przez ścianę łapie? Halo! Przepraszam bardzo, to tak przez ścianę nie wolno. Co to ma być? Łapanie przez ścianę. No i ładnie, wszystkich pobudziłem. Mam zdrowie, mogę ich eliminować po cichaczu. Po cichaczu tak nie bardzo, trzeba wyskakiwać bardziej. Czy oni usną ponownie? Jest dużo ich tutaj, nie powiem. Kurde, jest... Dobra, oni chyba... Tak, oni usypiają znowu chyba. Albo mi się wydaje. Białą, zieloną skrzynię, tam chyba jest jakaś skrzynia i tutaj za drzwiami. Muszę tam jakoś pewnie naokoło się dostać. Dobra, poczekam jeszcze chwilkę i jak nic się nie będzie działo, to ich atakujemy. Dobra, atakujemy ich. Bo widzę, że nie ma sensu. Atakować też nie mogę. No to fajnie. No to jedynie co pozostaje, to uciekać, nie? Uciekać. Sam nie wiem gdzie, bo tu wszędzie ciemno jest. Wszedłem na jakieś łóżko. Może z łóżka coś zrobię. Ale też dużo im obrażeń nie zadaję. Wytrzymałości nie mam. Muszę chyba z nimi walczyć pomału.
Dobra, pokonaliśmy jednego. Nie, on wstał, ale ma mało zdrowia już. Tak czy owak muszę z nimi walczyć. I się szybko leczyć. Najgorsze jest to, że jest strasznie ciemno i nie wiem, jak mam latarkę pod T. Elegancko. Od razu lepiej. Dobra, wytrzymałość pada. Schowajmy się pod łóżko. Spróbujemy ich wszystkich wybić. Uleczmy się szybko. Dobra, mamy full zdrowia. Nie sobie przeszli tam. O Jezu, tutaj ile ich jest. Czy oni te światło moje widzą? Niekoniecznie. Tego przyatakujmy. Może będziemy ich odciągać. No jest lipa. Z wytrzymałością. F, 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 F. Dobra, lipa, lipa, lipa. Ciężka walka się zapowiada. Łóżko. Łóżko też jest dobrą sprawą. Póki nie podejdę z boku. Wytrzymałość siada. Zdrowie też. Broń też się zużywa. A ich trochę tutaj jest, zombiaczy. Pleców nic mi nie robi. Dobra, łóżko, łóżko. Ja bym chęcią zaliczył łóżko już. Chcę sobie trochę odpocząć i się podleczyć. Nie, czemu tak skacze? Nie skacz tak, panie. Lecz się szybko. Czy zdążę, czy nie obejdą mnie dookoła? Elegancko zdążyłem. Ale on się przewiesił tutaj. Ale się przewiesiłem. Padam, padam, nie chcę umierać. Łóżko, chowamy się. I się leczymy. Ostatnia apteczka. Dużo ich tutaj jest. Za dużo. Ciężka sprawa. Ten mnie od razu złapał. Dobra, ten siadł już. Niektórzy mają pomału zdrowia. Będziemy sobie może biegać w kółko tutaj. Ten jakiś mocny jest. Dobra taktyka, plecy mi zrobił.
Elegancko, jeszcze chyba dwóch zostało. Elegancko. Elegancko wyczyszczone. Teraz ich wszystkich przeszukam. Oni mają złom, mają szmaty. Przydatne rzeczy. Nawet mają złoto. Jeszcze jeden został. Już nie ma. Ładnie, wyeliminowany wszyscy. Pusty był. Jeszcze jeden. Nie miło by było, jakby jeszcze jeden mnie zabił. Ostatni. Czy ja przeszukałem tutaj wszystkich? Chyba tak. Gdzie ja mam teraz iść w ogóle? Czy tędy mam się przedostać jakoś? Trzeba poszukać na spokojnie. Tutaj coś jest. Tam nie wejdę. Kurde, ja w ogóle tutaj szedłem. Dobra, pod spodem mogę sobie przejść. Też ta walka nie była za bardzo potrzebna, jakbym wiedział, że tutaj jest przejście. Zauważył.
Jak ten zarażony cię znajdzie, to po tobie.
No tamten to jest kocur ten wielki, nie? F, nie. Mam nadzieję, że się save'nie. On tu idzie w ogóle.
Aiden! Aiden Babaiden, chodź! Kuchnia jest tam. Zjemy wszystkie lody, które schowali.
Boję się, Mia.
Jestem młodsza od ciebie. Przestań tchórzyć, Aiden.
Doktor może nas zobaczyć.
Nie, zresztą by musiał nas złapać. No chodź, nie wycofuj się.
Fajnie takie między tymi wątkami takie wspomnienia pokazują. Jak oni właśnie byli młodzi i w tym szpitalu się znajdowali.
Przestań tchórzyć, Adi.
Dokładnie. Monety. Gulden. Guldeny. Tego by pasowało trochę przydusić. Chyba albo nie wstanie może. Kosz na śmieci. Utleniacze. Kolejna torba. Wciśnijmy Q. Co tu jeszcze? Ogólnie nas interesuje ten pojemnik. Ale chętnie sobie przeszukam tutaj też inne rzeczy. I bym sobie zrobił apteczki, bo nie mam.
Żywica. Inhibitory. Inhibitory to jedyny sposób na zwiększenie maksymalnego poziomu wytrzymałości i zdrowia. Zwiększenie tych atrybutów jest ważne, ponieważ odblokowuje pewne umiejętności. Każde ulepszenie wymaga 3 inhibitorów. Gdy je znajdziesz, przejdź do menu umiejętności, aby zwiększyć swoje statystyki. Inhibitory można znaleźć w skrzyniach gry ukrytych w budynkach kwarantannych gry i lokalizacjach anomalii gry. Anomalii gry. Co to jest w ogóle te gry? Dodatkowe skrzynie można odkryć również w trakcie eksplorowania mniej uczęszczanych miejsc. Kurde, jakie trudne słowo. Rzadko spotykane. W sumie rzadko spotykane. Mało używam. Potrzebne 3 inhibitory do ulepszenia wytrzymałości lub zdrowia. Wybierz teraz wytrzymałość, aby móc wspinać się wyżej. Dobra, mam 3 inhibitory. Mam poziom pierwszy. Odporność. Okej. Już mi to chyba urosło. I to mi będzie spadać za każdym razem, póki nie mam tego w ogóle na rękę czy coś tam, markera. Czy to cała gra tak będzie? Plecak umiejętności. Wytwarzanie. Wytwórzmy sobie apteczki. No to jest bardzo ważna rzecz. Mogę 5 apteczek leków sobie, wytrychów. Wytrych też się przyda. Wytwórzmy, możemy 5 wytworzyć. Ale mówię, że wytwórzmy ze 3 na razie. Chociaż apteczki są bardzo ważne. Wytrych 6 razy. 24 mogę wytworzyć. Dobra, tych wytrychów nawet sporo mam. Wytwórzmy tych apteczek może na maksa. No to apteczki się przydają. No i to będzie to wszystko chyba. Strzykawę walną.
Użyłem inhibitora.
Fantastycznie. Wracaj do windy. Ja czekam.
Taka muzyczka się załączyła. Dobra, przeszukajmy sobie tematy tutaj ogólne. Jeszcze mam plecak. No dobra, te drzwi chyba mogę otworzyć już z tej strony. Był jakiś łom wsadzony. I przejść sobie skrótem od razu do windy.
Halo?
Dobra,
Hakon?
wdrapię się teraz elegancko. Przegrupuj się. Dobra, tutaj mam te wejście. Nie wiem, czy dobrze robię takie przeskoki, bo on szybko może się zmęczyć. Właśnie. Skoczmy sobie od razu tutaj szybko. Tutaj. Szybkie przejście, spacja, spacja i szybko odwrót i do tyłu. Na styk nam starczyło.
Dobra, przeszukajmy sobie miejscówkę. Tutaj mamy jeszcze rzeczy. Gdzie ten Hakon w ogóle zwiał? Tutaj jest.
Chodź, niedługo świt.
Czy nic mu nie jest?
Trochę czekałem.
Porozmawiajmy.
Jak się czujesz?
Zarażony, ale nie zrażony.
Ha, to dobrze.
Nie, to ta muzyczka to w ogóle klimat buduje, nie?
Przepraszam cię za to.
Co? Niby za co?
Właśnie za to.
Napięcie.
W imieniu dziwek, bandytów i idiotów mianuję cię mieszkańcem Villedor. Przemienisz się. Biegnij do światła, szybko!
Wow, wow, wow.
Biegnij!
Adrenalinka skoczyła do światła, tak? No powiem, że sam mam ciary, nie? Dobra, wskoczmy tutaj. Na górę. Zapierdalamy do światła, żeby się zombiaczkiem nie stać. Co to się stało? Jaki odwrót kamery się zrobił? Trochę dziwnie to wyglądało. Tutaj mamy przejście, nie musimy skakać. W ogóle ten zombiak nas wielki goni. Nie, mały. Czy to ten wielki? Tak, chyba ten większy.
Mówiłem, że to szybkie skurwysyny.
Hakon!
Było blisko. Co byś beze mnie zrobił, pielgrzymie?
Nie chciałem zostać pielgrzymem. Po prostu tak wyszło. Przemierzyłem cały kraj w innym celu. Szukam siostry.
Siostry?
Tak, nazywa się Mia.
Jednak powiedział mu.
15 lat temu byliśmy razem w szpitalu. Niejaki Waltz robił na nas badania.
Świrów nie brakuje, co?
Ach, muszę poznać prawdę.
A potem co?
Co potem?
Co zrobisz, kiedy znajdziesz siostrę?
Mieszkamy jeszcze w sumie nie wiem, no. Jeszcze nie wiem.
Nie myślałem o tym.
Dziwne.
Przyjdzie na to czas, jak ją znajdę.
O ile ją znajdziesz? Cóż, ja mam konkretny plan.
Wyglądasz na kogoś, kto ma.
Chcę mieszkać nad oceanem. Wiesz, tam podobno jest łatwiej. Chcę się nauczyć surfować.
Trafiłeś na jakieś stare pocztówki?
<clears throat> Nie śmiej się z moich marzeń. Wiem jedno. Muszę opuścić to miasto. Zabija mnie. Zabija od środka. Pomożesz mi?
Ocean jest daleko stąd. Jesteśmy zarażeni, zresztą ludzie boją się pielgrzymów. Nie chcą nas.
Jebać ich. Pomogę ci z nimi. A ty pomożesz mi na szlaku. Znasz trasy. Wiesz, jak przetrwać na zewnątrz. Co myślisz? Razem będzie nam raźniej. Co ty na to?
No nie jestem pewien do końca. Bo różnie może wyjść, nie? Powiedziałbym, że stoi, ale... Zobaczymy.
Zobaczymy. Muszę się skupić na swoim celu.
Dokładnie.
Więc na razie nic z tego.
Rozumiem. Okej.
Chłopa nostalgia dopadła.
Co do celu... Sytuacja jest taka. Po śmierci dowódcy especy odcięli przejście do centrum. Nie chcą, żeby morderca uciekł. Żeby przejść, musimy być sprytni. Wiem, kiedy zmieniają wartę. To jest nasza szansa. Zbiorę to, co będzie potrzebne. Sprawdzę nasze szanse. A ty rozejrzyj się. Pożyj sobie. A chodź. Pokażę ci coś.
Kurde, nowe odkrycie jakieś. O, grzyb UV. Fajna sprawa. Dobra, gdzie on poszedł? No poszedł gdzieś w tamtym kierunku, ale... A nie, tutaj mam go. Nie przyuważyłem. Myślałem, że muszę tam w prawo iść, ale tam mam też coś oznaczone. Prawdopodobnie ten znacznik sam go postawiłem. Tutaj coś w budynku jeszcze mam. Kurde, ile tutaj rzeczy jest. Można zbierać i zbierać. Kwiaty, nie kwiaty. Tam jak skrzyneczka jest. Już bez sensu, o, wudencja. Bez sensu się skupiać na samym zbieraniu. Chociaż kusi, nie powiem. Na górę jeszcze sobie wejdę. Chyba nic tu nie będzie. No ładnie. Zdrowie mi chyba odebrało nawet. Gdzie on jest? Tutaj.
Masz. Przyda ci się. Obejrzyj sobie miasto. Old Villedor. Sporo miejscówek, które warto odwiedzić.
Lornetka.
Użyj lornetki, aby oznaczyć. Lornetka pozwala odkrywać ważne miejsca w świecie gry. Wciśnij B, aby jej użyć. Uważnie obserwuj siatkę umieszczoną na środku ekranu. Jest tym mniejsza, im bardziej mniejsza czekają od środka się znajduje. Odkrycia. Automatycznie dodawane do twojej mapy. Dobra. Wciśnij B, aby użyć lornetki.
Widzisz kościół? To tam wiejce chciały nas dopaść.
148 metry.
To centrum dzielnicy.
Wiatrak Olocha. Gdzie ten kościół? Tutaj jest kościół.
Aha.
W całym mieście są tablice z informacjami o zaginionych. Jedna jest koło kościoła. Może jakimś cudem znajdziesz tam coś o twojej siostrze. A jeśli nie, to po prostu baw się dobrze. Świat już się skończył, nie? Gorzej już nie będzie. Odezwę się, kiedy ogarnę temat.
Temat na język polski. Odblokowano poziom przybliżenia otwartego świata. Wciśnij M, aby wyświetlić mapę. Trianity. Dobra, udajmy się od razu do tego kościoła. Bazar tutaj, tak? Mogę oznaczyć go sobie, czy tak nie do końca? Śledź. Tutaj też mogę sobie wiatrak odwiedzić. Chętnie bym go odwiedził. Może odwiedźmy ten wiatrak. Jest niedaleko. A po drodze sobie pójdziemy na ten bazar. Wstecz. Czemu nie działa? Aha, dobra, bo tutaj mam wskazówki. Okej. Wskazówkę mi wpychało na siłę. Witaj Villedor. Odblokowany otwarto świat Villedor. Tam pierwszym celem jest odwiedzenie siedziby ocaleńców w bazaru. Znajdziesz tam handlarza, punkt odpoczynku i swój schowek. Użyj lornetki i przemieszczaj się po mapie, żeby odkrywać dodatkowe miejsca, takie jak wiatraki, które pozwalają aktywować nowe bezpieczne strefy. W mieście jest pełno miejsc, które tylko czekają na odkrycie. Przemieszczaj się po świecie, obserwuj swój kompas i wypatruj na nim spotkań. W ramach spotkań możesz pomóc mieszkańcom Villedor w zamian za PD i różne nagrody. Okej. Z tymi typkami mogę walczyć. Fajnie się z nimi walczyło, oni ciekawe rzeczy też mieli. Wow, ile rzeczy dostałem. Dobra, mogę sobie tutaj lineczko zjechać. Spacja. Dobra, nie spadnij tylko.
Wytrzymałości mi to nie likwiduje. Tam kolejni. Chyba walczyć nie ma z nimi co cały czas. Chyba że jest taka potrzeba, nie? Przymus bym tak powiedział. Jeszcze w takim stanie, jakim jesteśmy, czyli słabi. Może jak się trochę poulepszamy, to kto wie. Fajne te wspinaczki są też. Ciekawa opcja. Gdzie ten wiatrak? Tutaj. Tam kolejni. Tutaj mogę sobie wejść. A tutaj się złapię? Złapię się. Elegancko. Parkour. Tutaj myślę. Ale nie wiem, nie do końca się złapię tutaj. Dobra, tutaj się złapał. No i jesteśmy na miejscu. Wiatraka, wiatrakolcha. I co, muszę tam na górę wejść. Będzie trochę chyba to skomplikowane. Tutaj mamy pierwszy stopień. Wejdźmy sobie tutaj. Dobra, spadł. Jeszcze raz spróbujmy. Czy przedostać się na to? Nie, on jakoś dziwnie skacze. Nie! Tylko nie na dół. Nie, czemu on tak skacze? Wejdź tu normalnie. Tutaj mam jakieś cegiełki. Tam też wiszą. Raczej tego nie muszę się łapać. Tylko bardziej jak to zjedzie na dół. Aha. Tylko jeszcze jakby doskoczył, to by było dobrze. Czy muszę w to uderzyć jakoś? Dobra, wdrapmy się po tym. Po tym się nie wdrapię. Jak ja mam tam wejść w ogóle? Tutaj by się złapał. Tylko tyle, czy doskoczy. No właśnie nie bardzo. Jest dziwna sytuacja. Jak tam wejść? Będę chyba miał delikatny problem. Czy on tak się wspina, czy ja po prostu nie mam takiej umiejętności? Nie ma możliwości, że tam doskoczy takiej. Nie ma takiej możliwości. No w ogóle jakoś skakuje z tego dziwnie. Dobra, złapmy się może tych cegieł. No też on nie chce się tego łapać. Jak ja mam wejść na to wieżę? Może muszę coś ulepszyć. Musi być jakaś opcja. Może rozwalić to. No tak nie bardzo. Tutaj są haki. Nie wejdę na to. Chyba że się rozpędzę po tym. Dobra, poczekam, aż to zjedzie. I spróbuję tutaj do przodu skoczyć. Teraz. Nie, on nie doskakuje tam w ogóle. Jest jakaś lipa zrobiona. Jak ja mam tam wejść? W ogóle tutaj nie doskakuję do tego. Pod spód jakoś. Ja tam nie wejdę, nie ma takiej opcji.
Nie wiem, no nie wiem, nie wiem jak na to skoczyć. Nie wiem. Bez sensu w ogóle, bez sensu to zrobione jest. Się w ogóle nie łapie tego. A jest możliwość. Nie, muszę coś może ulepszyć. Nie mam żadnych punktów, nic nie mogę ulepszyć. Nie, nie, nie da rady. Nie da rady. Nie da rady, chłop. Powiedział nie. Jest możliwość, ale ja nie skoczę. Pod spód się łapie, pod spód włazi w cegłę, kurwa. Pod spód włazi. Tutaj nie chcę wleźć. No tutaj ma kurwa problem. Spada z tego. Nie, no nie wlezie na to, nie wlezie. On się pcha pod spód jakoś, nie doskakuje do tego. Nie ma skoku aktywnego. Męczy się. O! Gąbka jest. Z gąbki mam się odbić. O Jezu. Dobra, udało się. Tak w połowie. Teraz jak tam się dostać? Złapię się tej deski. Przejdę sobie tam. Co mi to dalej da, jak tam skoczę? Nie wiem, spróbuję. No. To spróbowałem. Jeszcze raz. Doskoczy tam? Doskoczył. A tutaj mam przejście. I drabinkę. Okej. Aktywuj wiatrak ocaleńców. Co mi to da? Mapę mi to da. Da mi to mapę. Odkryję punkciki na mapce. Przyszli robole. Roboty się wzięli. 15 na godzinę jest. Umowa na najniższej. Konstrukcję frakcji. Dobra, mam linkę. Elegancki wiatrak. Dobra, wdrapaliśmy się na wiatrak, aktywowaliśmy go. I co? Żegnamy się. Bo już ponad 30 minut i do zobaczenia w następnym odcinku z Dying Light 2. Hejo!
Wygląda na to, że mamy teraz bezpieczną miejscówkę przy wiatraku.